Właśnie smażę te paluchy Traper ze sklepu. One tak się nazywają, z takiej firmy chyba Traper. <laughs> W środku niby kurczak albo kurczak i pieczarki. Później zobaczę. Tak to wygląda. Usmażone z jednej strony. Ogółem jest to już chyba produkt gotowy do jedzenia, tylko trzeba podgrzać. Ale ja w mikrofali nie chcę podgrzewać, skoro to jest coś, co powinno się podsmażyć. Tak to wygląda. Ogółem jest to takie bekowe, bo jest to w sumie krokiet, tylko że w cienkim, długim naleśniku. Na początku myślałem, że dobre będzie, ale to mięso to taka papka jakaś. Suche takie jest trochę. Jakby, <clears throat> no z zewnątrz jakby ciasto krokietowe, coś takiego, nie? Jakbyś krokiecika jadł. Ale jak już żujesz to mięso, to później <laughs> ja to wypluwam, bo jest niedobre. No, tak ciężko do przegryzienia. No i wychodzi na to, że producent sprzedaje gówno w papierku. Gówno w papierku, jak to się mówi, nie? Że z zewnątrz ładne, a w środku do bani. Takie suche z kurczaka kawałki, kurwa, <laughs> wrzucili i do tego ci producenci. Takie suche mięso z kurczaka. Jeśli chodzi o sam krokiet, to jest zajebisty. Jest smaczny z zewnątrz, nie? Ale to mięso jest takie suche. Ogółem ma też pieczarki chyba. Pieczarki są git, ale mogli zrobić na przykład kapustę z grzybami, czy kapustę z tymi pieczarkami. To by było lepsze pewnie niż to mięso z kurczaka. Trzy takie paluchy chyba 12 zł zapłaciłem.